Dobra, witam się, manko, uszanowanko. Dobra, to wracając do naszej rozmowy, to chłop się kurde popłakał, poszedł se ten, poszedł ten, jak to się nazywa, poddał się. Ja jadę, do lewej ci zagram. I pa. Co ja chciałem powiedzieć? O kurde, to są sposuchy. Dobra.
Nie, jeden grafenkiem i jakoś nie podleciał.
I normalnie, jak Bruce mówił, wisieć w powietrzu trzeba. Ale chłopowi tak wszystko sejwowałem. Kurde, normalnie. To był jakiś fenek, kurde, z podsłuch, diament. Ale patrz, to jest ale to jest platyna jedynka, a ja trafiam, kurde, diamentów. To jest już, to jest już, kurde, tak jakby.
Sorry, ale musiałem jedną rzecz zrobić.
Wiem odpisać.
Zawitałeś się już z ludźmi?
Tata. O kurde, aha, czyli to nikogo mówiłem.
Dobra, a więc kolejny odcinek.
Czyli ja mówiłem to nikogo. <laughs>
<laughs> Dobra.
Ale kurde, tak.
Witamy na kolejnym
No, witamy. Witamy, powiedz to, co mówiłeś.
odcinku.
<laughs> Nie daję ci mówić.
Witamy na kolejnym odcinku z Rocket League. No i mam nadzieję, że wam się spodoba, bo nie wiem, ile go będziemy robić, ale ta seria jest naprawdę przemocna.
Spodobaj się im. Bo i tak już mam, i tak mamy już kontencik na tydzień lub dwa. <laughs>
Mamy już codziennie będzie się pojawiał odcinek lub co 2 dni.
Nie no, daily nie robimy. Daily nie. No co 2 dni jakoś tak lub. No w sumie daily też może być.
Co 2 lub 1 dzień. Uważaj. Co 2.
Uczyłem się poweru.
Czasami mogę nawet dwa. Czasami mogę. Czemu mi nie wysłałeś tej mapy? Co?
A, no kurde, bo mi miałeś przypomnieć.
A, fajnie.
Słuchaj, to teraz bym ci wysłał po tym meczu od razu.
Dobra, dobra. Nie, po odcinku.
Nie, dobra, nie teraz, to chwilkę zajmie. To jest Aerial Soc, taka mapka.
Na mesie?
No na mesie ci od razu wyślę. A, i jak coś, to nie był strzał na własną, tylko wybicie. Widzisz, jakie celne?
Dobra. Wszystko jasne.
Kuksir? A wiesz w ogóle, a ostatnio mi wyszedł taki jeden kuksir.
<laughs> Tylko że to...
Taki ładny jeden. Walnie? Nie walnie.
No nie, no to jest jakiś...
Dobra, to nie jest in.
O, chłop podał.
Ktoś mi wysłał coś.
O! Dobra, walić, wal to teraz. Pusta nie mam.
Wiem, wiem.
Do środka, do środka!
Na meczu nie.
Pa, strzel to.
O kurde.
Masz jeszcze!
Nie. Nie, nie.
Boże, a ja mam kłapet z kosynierem, kurde, na takim jednym w szkole.
Chyba nie ma. Koszynier?
No, kosynierem.
A, widziałem, no.
Ja muszę jeszcze się nauczyć 4 wersów na jutro. Tylko, no ja tam dam radę. Czekaj, obronie.
A ja nic.
No ty nic, bo ty kurde a widzisz, siła w łapie jest i jestem kosynierem, proste.
A ja nie.
A ty to co? Ty to co, siły w łapie nie ma.
Ja jestem jakiś szewcem.
Sercem? Haha. To będziesz jeszcze... Usyj mi coś.
Nie wiem co.
O.
Uważaj! Fenek. <laughs> Zesrałem się.
Ała.
<laughs>
Ała, zesrałeś się. Wstawaj, zesrałeś się. O, co to było? Jak wystrzeliło piłkę?
Nie, nie ma.
A ja rotuję. To weź podejść tam na challenge do nich. Ło! O. No.
<laughs>
Podjedź na challenge.
Funny moment.
Podjedź na challenge. Podjedź na challenge.
Funny moment.
To fajny momentów, ale trzeba zrobić kiedyś. Trzeba kiedyś zrobić.
Trzeba, bo będziemy mieli 550 milionów nagranych rzeczy do Funny Moments.
500 minut. 500 minut. Kurde. O, kurde, tupą chciałem strzelić.
Ogólnie zobaczycie 8.
Tupą chciałem strzelić, tupą. O kurde.
Będzie daily na moim kanale, ale
Ej, ty na serio? Po takiej długiej przerwie? 13 dni, co? Nikt się nie spodziewał. Myślisz, że ja się nie...
no chcę zrobić daily, ale z Fortnite'a i będę robił daily z Robloxa.
Masz! Masz! Nie na raz!
Nie wiem,
O daily.
czy będę co 2 dni tego robił, tego co.
Nie polecam daily. To jest kurde, to jest trudne w bardzo dużo. No.
Znaczy wiadomo, jak nie będę mógł zrobić daily, to nie zrobię.
No, to jest trudne mega. Kiedyś się bawiłem.
Ale zobaczymy, ile dni będę tego robił daily. To będzie, uważaj.
No spokojnie, spokojnie.
To będzie ciekawe. Ogólnie u ciebie będziemy robić nie daily, tylko odcinki co 2 dni.
No, na pewno nie daily. Ała. Ej, ty 1-1.
No, chyba, że kiedyś.
Do środka. Dajesz. Może kiedyś.
Chyba, że jeszcze jeden.
Podbij? Ajajaj, nie udało się. Ale bym strzelił, jakbym nie poszedł.
Byłem z tyłu za bardzo.
Do prawej, do prawej, do prawej, do prawej.
Na prawo.
Ty, dałeś radę. Cześć, zostaw to, zostaw to. Do środka. Pa.
O kurde.
Aj, wybił, wybił.
Ogólnie ja tego od 12 marca, czyli ja od 12 marca.
Podjedź, podjedź, podjedź. 12 marca.
Bo wiesz, że jest update do Doors i ja będę ogrywał Doorsy?
Był? Ty to razem ogrywamy.
Będzie właśnie dzisiaj.
To
Dzisiaj, jutro będzie.
13 będziemy ogrywać, oczekujcie.
Ale wiesz, że to będzie już floor 2? To będzie floor 2 już, tylko taki spoiler na Rockecie jak coś.
Dobra. Weź podejdź. Uważaj, uważaj, to jest in, to jest in, to jest in, to jest in, no.
I już...
Dobra. Ej, to 13 lub wcześniej będziemy ogrywać jakoś razem, dobra?
Znaczy, okej, ja będę też nagrywała, jak będzie ten update, nie?
Mhm, dobra.
Ogólnie.
To jest mały spoiler.
Ale dobra, już przestańmy mówić, bo tylko...
Mały spoiler. Dobra, koniec ogłoszeń parafialnych.
To jest spoiler. Dobra, zaczynamy grać. Zaczynamy grać. Pierwsza gra, jak wiadomo, no musi być kilka spoilerów.
Słoda dwójka, dywizja trzecia. No. Ej, wiesz co mnie wkurza?
Gold 1, dywizja druga.
Ej, wiesz co mnie wkurza?
Co?
Ja sobie normalnie zawsze gram rankedy, albo jedynki, albo dwójki. Ale jak ty nie jestem... Ale teraz, gdy nagrywamy serię, to nie mogę grać jedynek, znaczy dwójek. Jak chcę zagrać sobie... Czekaj. Jedynki. Nie mogę grać jedynek czasami, bo czasami nie jestem w formie. A to jest bardzo ważne, są dla mnie jedynki. Dlatego nie, muszę grać towarzyskie, a towarzyskich nie lubię, bo to nie rankedy. Ej, dobra, przez chwilę nie będziesz mnie słychać, bo muszę jedną rzecz załatwić. Zmienić internet. O. Ty nagrywa się to? O, nagrywa się. Dobra. A, i wywaliło grupę. Ta. No fajnie. Dobra. <clears throat> O, co ja tak mówię dziwnie jakoś, jakbym grypę miał, czy co? O kurde, ale wybicie. Dobra, pyk. Cyk. O, dobra. No to. O, to będzie chyba jest pograne. Kurde, ale to jest... O, może to jadę, może to jadę. O, dobra, jest, przechwyciłem. Wybił. Se nie wytrzymam z tym moim internetem. Dobra, se pojutrze już powinien być lepszy.
Pyk. Ło, kurde. A, liczcie, ile razy mówię kurde. Pyk. O, kurde, ale poleciał. O, kurde, o. Dobra, pyk. Cyk. Pyk. Dobra, będzie miał to? O. Ło, kurde, dobra. Cały mówię mu, ło, kurde, jak mi internet nie działa. Może mi w końcu zadziała. Nie no, opena, dobra. Ja podam mu. Podam mu. Aha. Pyk. Dobra, jeszcze do środka mu podam. O, fejkuj, sfejkuję. Pyk. O, no, no. Ja myślałem, że to weźmie. O, boosta nie mam? Nie ma. O, dobra, mam boosta. Może z tego strzelę. Pyk. To niech to weźmie. Dobra, pójdę tutaj po boosta. Jest, respi się. Dobra, zrespił się. Jest, niech mi poda do środka. O, ja podam do środka. Kanał drużyny jestem w ogóle. Epic save. Dobra, jest. 1-0. Kurde, no nie wytrzymam po prostu. O, halo, halo, dobra.
Dzień dobry, dzień.
Jesteś. Tylko grupy nie mogę stworzyć. Byś ty musiał stworzyć.
Ale ja ciebie nie mogę zaprosić, bo nie mam cię.
Aha. Aha. <laughs> Dobra. Nie masz mnie?
Ale nie, to dodamy się przez tego, wiesz przez co. Jak się wychodzi z tego, jak jest końcówka, nie?
A to zgrupowanie, no. To zgrupowanie zrobiłem, tylko nie wiem, czy to mi też nie będzie działać.
Będzie ci działać, bo zgrupowanie dla każdego działa.
Nie no, ale czasami mi nie działa. Raz mi nie zadziałało. Uważaj.
Raz, no to naprawdę duża szansa jest.
Raz na trzy razy, jak robiłem.
Okej? Czyli mamy jakieś 30 coś procent, 32%? Że nam wyjdzie?
Tak. 30, 30, 33.
32 około.
33,3 3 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 3.
Nie, nie podbijam. Okej.
Słuchaj, to spróbujmy to zgrupowanie. To weź ty pierwszy kliknij. Ej, zaprosiłem cię! Dobra, zaprosiłem cię. Halo?
Jestem.
Ty, udało się, kurde. To dam ci koronkę, żeby... Nie, ty będziesz miał, bo mi coś nie działa. O!
Okej.
O, masz koronę?
Turniej mamy.
Ej, masz koronę?
Tak, mam. Mamy turniej później, ale nie. To nie to niestety.
Chyba coś mi się znowu popsuło. Dobra, włączyłem grę.
Serio.
<clears throat> Nie mogę ci dać korony, nie wiem czemu.
Mam koronę.
Czekaj. Masz? A dobra, już masz. 11 minut trwa.
I mam...
Ej, a ty słyszysz, że ja tak mówię jakoś dziwnie? Tak jakby...
Tak.
Chrząkam, tak... Tak, wiesz, jakby miał grypę czy coś.
No.
<clears throat> Dobra, teraz chyba mówię normalnie, co?
Chcesz no...
Tak dziwnie mówiłem, bo musiałem odkasnąć, ta, nagrywa się.
Tak. Teraz normalnie. Nagrywa się?
Jest 14. Czekaj, podam ci to tam.
Mój ping nie przeszkadza.
Mówiłem ci, że podam.
Mój ping nie jest dobry.
O, dobra, widzę, 540. <clears throat> Ale jak grałem z tym spocuchem, kurde, na diamenta, to chłop mnie normalnie pompował, kurde.
Ja miałem przed chwilą 800 pingu, nie gadaj.
Aha. O. Spokojnie, ja nie mam pingu w grze, ale za to mam ping, nie mogę się łączyć z serwerami Rocketa. A i znowu mówię tak dziwnie. Uff.
Oj, fajnie.
A.
Uważaj.
Mam dużo pieniędzy, na zębach 100 tysięcy.
Ja też mam dużo pieniędzy. Tysiak w kopercie nadal jest. <laughs>
Mam dużo pieniędzy, na zębach 100 tysięcy.
A. Dobra, poczekaj, skupmy się.
A czemu oni mają tego? To jest zwycięzca turnieju.
No, 12.
Czemu oni są w tym... Nie, ja ich znam. Ja oglądam takiego youtubera. To chyba Uetka było, to oni są ci z tego dobrego klanu.
A tam, rozwalimy ich.
Czyli gramy na... Chociaż top, nie wiem, top kilkadziesiąt tysięcy.
Cześć, zostaw.
Nie no, top 100 tysięcy oni są jakoś.
Nie, no chłopie. Chłopie na goldzie, na goldzie, na goldzie.
Tak no, mają FC, jeden jest tylko z tego. No nie, no jak wszystko, nie no ty jesteś Bruce totalnie, jak wszystko i dobrze idzie, to później gówno.
Czekaj, skupię się, żeby kurde być jak gram jedynki.
Dobra, zablokowane.
Uważaj.
Nie.
No dobra. To jak zen gramy. <laughs> Jak zen, kurde. To the long way, to the long way. Moje umiejętności rapu równają się totalnemu, okrągłemu. O. Okrągłemu, o. Do prawej, do prawej. Mówiłem. O.
Ja rozumiem, że ty umiesz zagrywać, ale ty...
Ale chłopie, ty nie podlatuj do tego. Może nie podlatuj do tego. Czekaj, do środka jeszcze. Do środka, stąd, do środka dasz radę.
Nie mam boosta. Miałem zero.
Spróbuję coś z tego strzelić. Ale coś, już celność trochę poprawiłem. <clears throat> No i już kracę. No, już wykrakałem raz. Czekaj, do środka ci dobra, już myślałem, że znowu wykracę sobie, do środka ci zagram. Masz, strzel to, strzel, prawą opena. Brawo, trafiłeś opena.
<laughs> Nagrywaliśmy to, jej, jest dowód, że umiem trafić opena.
<laughs> Jest dowód, jest dowód. <clears throat> Dobra, 3 openy na 33.
Jej! <laughs>
Do prawej. No to do prawej zagrałeś.
Do lewej.
<clears throat> To cornera. Fake.
Corner read.
Corner Rita chłop strzela.
Ojej!
Ja spokojnie skontrolowałem tą piłkę.
Pam.
Uważaj, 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 chłop to strzeli.
O, ja mam 0!
Ja nie mam. Ja nie mam, ja mam 100. Ja mam 2 0. Ja mam teraz 0, ja mam 0 0.
Ja mam też 2-0.
Uważaj, to jest in, to będzie in, jak chłop strzeli tylko. A ja nie trafiam w piłkę, a no i... No.
Ja próbowałem cokolwiek tam...
Misklik! <laughs> Misklik! Na wytłumaczenie.
Patrz, ja próbowałem jeszcze, bo ja bym zablokował.
Wytłumaczenie misklik. Dobra, do prawej, do prawej, do prawej. Rozwalamy ich, rozwalamy ich. Pa. Mówiłem. I pa, lecisz. Biorę stąd pusta i do środka dajesz mi. Daj mi do środka, proszę. Chłop mi dał do środka.
Masz, on ci zagrał.
O, strzel to, strzel to. Uff, nie.
Co?
No, spokojnie, chłopie, ja też takie save'y.
Przecież ja to trafiłem. Przecież ja to trafiłem.
Chłopie, ja jeden pixel save zrobiłem, kurde.
Ja miałem...
Do środka.
Nice.
Dobra, już myślałem, że wpuszczam to. Cześć, rozwalamy ich, pa. Basto? Ładnie wybicie, poczekaj. Chłop to gra i jeszcze do środka mi grasz. Pa, teraz do środka. Dobra, chyba <clears throat> trochę toksyczny. Dobra, jeden mecz toksyczny możemy być. Jeden mecz. Jeden mecz tylko.
Dobra, to piszę.
<clears throat> Do lewej.
Dzięki, że mówisz.
I do środka. Pa, i to wpuszczają.
Myślę. Prawie. Zgadłeś. Zgadłeś, użytkowniku, masz 5% taniej.
Kupon 5% taniej w Biedronka Lidl. A właśnie, Biedronka z Lidl.
Biedronka, myślę.
No, Biedrona. Biedronka, a nie ma ogonka, dlatego pewnie, co? Cześć, strzelę to!
Nie, po prostu. Po prostu więcej chodzę do Biedronki niż do Lidla.
Biedra.
W sumie do Lidla to już nie chodzę. No i chuj, 10 sekund.
Jeszcze? Nie! Dobra, cześć.
Podbijcie to! Geje! Geje nie podbili, geje!
Geje, geje, geje.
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 Geje, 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 geje.
A poczekaj, światło sobie zapalę w pokoju, bo kurde. Ej, a jak ja grałem sobie jedynki, to tak mi słońce waliło w oczy, że nie wytrzymać się nie dało.
Dobra, włączaj grę.
Oni nie mieli nawet rangi.
<clears throat> Nie mieli?
Nie mieli rangi.
<laughs> Chłopie, to mogłyby być na przykład jakieś platyny. To se nie, bo se co dopiero sobie wbijali.
Oni... Człowieku, oni rangi nie mieli. Bez rankingowi nas rozwalili.
Ale chłopie! Ale chłopie! To każdy nie ma ranki na początku.
Ale każdy już ma rangę.
Nie ma! To jest początek sezonu, chłopie! Bo se nie mieli internetu i se nie mogli grać. Chłopie, to pewnie były platyny jakieś.
Pow. Powik.
Znajdę ich, mówię ci, znajdę ich i kurde, sprawdzę, jaką mają rangę. Chłopie, to byli fenki, to oni mieli fenki. To co myślisz sobie? To co sobie pomyślisz?
Co ich wyróżnia Fenk?
To, że na pewno, to, że na pewno nie, to, że na pewno nie, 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 to, że na pewno musieli mieć jakąś rangę dobrą.
Oprócz brąza?
Bo nikt nie będzie wydawał chyba pieniędzy na grę, jak się jest w nią słaby. A łapam to mnie. No i się zagadałem.
Mam dużo pieniędzy, no chyba 100 tysięcy. Nie cierpię tych ludzi.
Ej, masz to! <laughs> Bo wiem, że ci podam.
Nice.
Znaczy, powiedziałem, masz to. Czekaj, blokuję. I paty to masz. O kurde, pusta nie mam. Ale jeszcze. I patrz, strzelasz to.
Nie, nie wiem.
O, fake! <laughs> Uważaj! O, mam. On!
What?
What? No, bro, what are you doing?
Masz.
<laughs> Bro, bro, you didn't dodge that. Don't fly, don't fly. If you can't fly, please fly. Please don't fly, don't fly. Ale czemu biznes one strzał?
<laughs> Nie wiem.
Nie bądź toksykiem.
Mam to. <laughs>
Ja myślałem, że ty mówisz, mam to gdzieś.
Ma.
Ale okej. A, słyszałeś to, co przed chwilą?
Nie.
Kulturalnie się mówi przepraszam, ale z tego, że jestem sigmą, mówię przepraszam.
Masz.
Real Sigma. I'm Sigma. Co do środka? Ustawienie mówię ci po raz setny. Brawo, tracimy gola. Przez to mówię ci. A czemu cię w kościele nie było, ty kurde? Chłopie, w kościele! Do kościoła idź. A, poddali się. Dziękuję. Pa.
Ale przecież oni wygrywali.
Nie, było 1-1. I powiedz mi...
Było 2-1 dla nich.
<coughs> Nie wiem tam. Ale powiedz mi, dlaczego nie chodzisz do kościoła?
Mi dywizja w ogóle nie podchodzi. Chodzę.
Dlaczego nie chodzisz do kościoła?
Chodzę. Nie chodzę na twoją godzinę, typie.
Ta, a dzisiaj to co?
Typie, ja miałem spotkanie.
Ej, chwila, a ty o 8 masz spotkanie? Ta, ty o 8 masz spotkania, sorry, kurde. A no widać, gram z młodszym od siebie. Chodzi na spotkania. Ciekawe na co, piesmowanie?
Ej, turniej jest! Nie!
Ale 3v3? Ej, 3v3?
Tak.
No to nie, wali 3v3.
Tak.
Ale Lemailur gra? Nie gra Lemailur gra! Ty, zapraszam go. Czekaj.
To? Dawaj, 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 dawaj.
Ale ty tylko musimy się wyciszyć, bo ja mu nakłamałem, że mam 19 lat. <laughs> Turniej bez mówienia.
Real Sigma.
Czekaj.
Lemailur. Real Sigma.
Dobra, weź się wycisz.
Gramy z gościem, który ma 30 lat. Pozdrawiam.
Pozdrawiam. Silver. A w ogóle postałem go jak miałem golda, a teraz on ma silvera. Znaczy jak miałem silvera, to on ma silvera nadal, a ja mam już platynkę. W pół roku sobie ten progres zrobiłem. Ej, dobra, on gra prywatny, chyba nie zagra, z kolegą se gra. Dobra, dawaj, włączaj mecz.
Fajnie. A wiesz, że ja sobie Aeriala trenuję?
I co? Pa. Arial, kurde, do góry, pyk, spadanie w dół, nawet nie dotknięcie piłki, polecam.
Takie... Nie, bo ja... Nie. Nie, ja sobie... Ja robię Aeriala, tylko wiesz, jak ja robię? Ja naciskam, nie, że ja mam na dachu tę piłkę. No i jak mam na dachu, to sobie podbijam do góry, no i lecę za aerialem.
No. No.
Maksymalnie do połowy boiska zrobiłem.
Fek.
Serio, aeriala.
Robię ich. Kurde, no bumpnąłeś mnie, ty geju. Nie, ty zapominasz o ustawieniu. Pa, tak ja się ustawiam dobrze, a ty, i kurde od razu pressing. <coughs>
Ja mam 0.
A ja mam 70 równe 82, 94 ze środka. Fake! Ale ja powiedziałem w dobrym czasie fejka powiedziałem. Nie, nic mi nie nałożysz mi kary za późne powiedzienie fake. Poczekaj, podam ci do środka. Zaufaj mi. Nie ufaj mi. Mówiłem. <laughs> Chciałem zrobić, patrz. Miałem w głowie, że zrobię, o kurde, ale zrobię coś mechanicznego mega. A dlatego powiedziałem, nie ufaj mi. Słyszałem ten telefon. Co się tak wibruje? To jest, no, nie, no dobra, nie przyznaję się do ciebie, chłopie, ustawienie.
Ładowarka.
I tracimy gola! Gej. Mówiłem ci! Co, nie słychać tego.
Słychać, słychać.
O, brawo, brawo, po prostu ustawienie mówię po raz...
Ty geju.
Słuchaj, mówię ci po raz setny. Ustawienie. Co ty, kurde, zapomniałeś?
Jesteś gejem.
A ty lesbijką.
Jesteś debilem.
A ja platyną.
Ja pier... Wyłączaj ten odcinek.
Dobra.
<laughs> Wszystko mi spadło.
30 minut.